Nie potrafisz się odnaleźć w ciasnej kuchni, w przyczepie czy w kamperze? Z rozwiązaniem przychodzą zewnętrzne kuchnie, które można łatwo rozłożyć pod markizą czy w przedsionku. Ja nazywam się Piotr Kozłowski, jestem wydawcą portalu CampRest kropka com i w moich materiałach dzielę się z Wami moją wiedzą i poradami na temat karawaningowego świata. Ten odcinek powstał dzięki mojej współpracy z firmą A C K Benimar Polska, i która prowadzi ogromny sklep internetowy z akcesoriami karawaningowymi i wszystko, co zobaczycie w tym odcinku, jest dostępne u nich w sklepie na A C K Benimar. Wracając do tych zewnętrznych kuchni, są fajnym rozwiązaniem również w trakcie upałów, kiedy nie chcecie gotować wewnątrz kampera. Podstawą do zorganizowania tej kuchni zewnętrznej jest przede wszystkim mebel. Tutaj mamy zaprezentowane różne rozwiązania od firmy Brunner, ale pamiętajcie, że tych marek i producentów tego rozwiązania kuchni jest bardzo dużo. Tu jest akurat taki model walizkowy, który rozkłada się w pięć sekund, tamte rozkłada się w czterdzieści sekund. Wybierając swój mebel kuchenny, musicie się zastanowić, jakich funkcji potrzebujecie. Czy to ma być tylko szafka i blat, czy na przykład tylko blat, wtedy wystarczy Wam stolik. Ale jeżeli chcecie mieć dodatkowo kuchenkę, taki miskę typu zlew, no to jakby też musicie sobie dobrać to rozwiązanie. Jak chodzi o ten mebel, to on mieści się dokładnie w takiej walizce, także nie zajmuje dużo miejsca w garażu kampera i rozkłada się naprawdę szybko. Tutaj widać jakby całą tą walizkę już rozłożoną. To jest po prostu materiałowa szafka z utwardzonymi półkami, które się tam wkłada. Wszystko zamykane jest w miarę szczelnie, także podczas deszczu nic nam tutaj nie powinno zamoknąć. Fajnym rozwiązaniem w tych szafkach Brunner są te zapięcia. Tutaj po prostu już są magnesy, a nie rzepy, które no zawsze ciężko gdzieś tam pracują. Pod całym aneksem kuchennym mamy na tyle miejsca, że jeszcze możemy schować jakieś miski czy inne rzeczy. Jak chodzi tutaj o tą miskę, to jakby nie jest to zlew, bo nie ma tutaj odpływu wody, no ale jest to przede wszystkim miska, w której możemy opłukać owoce czy warzywa, czy na szybko umyć jakieś naczynia, ale do tego potrzebujemy wodę i możecie się posiłkować takim zewnętrznym zbiornikiem z kranikiem. W sklepie A C K znajdziecie różne, różne rozmiary. Tamta kuchnia jest dosyć ciężka, ponieważ waży niecałe dwanaście kilogramów, także trzeba mieć już trochę zapas ładowności w swoim kamperze czy tam przyczepie. Ale jeżeli szukacie czegoś lżejszego i mniejszego, to są na przykład takie rozwiązania. To jest nowy produkt od Brunnera, opatrzony takim logiem Ultralight. Są one bardziej dedykowane do tych mniejszych kamperów typu van. Cała taka szafka po złożeniu mieści się właśnie w tych torbach. Rozkłada się równie szybko, ale tutaj już jakby tego blatu mamy zdecydowanie mniej. Jak pewnie zauważyliście, mamy tutaj wystawione też różne kuchenki. Jeżeli będziecie wybierać swoją na właśnie tą kuchnię zewnętrzną, przede wszystkim zastanówcie się, zobaczcie, ile macie tego blatu, jaka jest szerokość, ponieważ kuchenki są jednopalnikowe, dwupalnikowe, ale też mają różne szerokości.
Tutaj mamy produkt od firmy Cadac, jest to model Two Cook trzy Classic, dwupalnikowy. Tą kuchenkę można podłączyć na kilka sposobów, albo do dużej butli, albo na kartridże takie pięćset gramowe, albo taki trójpak, do którego wkładacie takie kartridże mniejsze. Przede wszystkim jest to dużo bardziej poręcz-, jest to poręczniejsze do przewożenia i starczy na dłużej. Wybierając jeszcze kuchenkę, zwróćcie uwagę, z której strony jest wyjście gazu, szczególnie tutaj w tej kuchni. Jeżeli tutaj mamy miskę i podłączymy tutaj węża od gazu, no będzie to trochę niepraktyczne. Lepiej jakby to wyjście było z drugiej strony, także zwróćcie na to uwagę. Korzystając z kuchni zewnętrznych, warto pamiętać o tym, że jednak wiatr potrafi przygasić nam płomień albo zabrać nam moc tego ognia. Dlatego trzeba pamiętać, żeby się zasłonić od wiatru i na przykład korzystając tutaj z tego mebla, już ścianę automatycznie mamy. Jeżeli nie mamy akurat takiej kuchni, to możemy się zdecydować na kuchenkę taką walizkową, która już taką, taką osłonkę posiada. Ale jeżeli mamy na przykład tego typu kuchenkę, to warto skorzystać z takiego rozwiązania, czyli takiej dodatkowej osłonki na kuchenkę z każdej strony. Decydując się jeszcze na kuchenkę kempingową, sprawdźcie, co jest zawarte w wyposażeniu, ponieważ czasami jest to zwykła kuchenka tylko z palnikiem i wszystkie akcesoria trzeba dokupić. Na przykład tutaj w tym Cadacu można dokupić jeszcze taki zmniejszacz okręgu, gdzie na przykład zmieści się kawiarka, no bo tutaj teraz nie ma już jakiej tutaj położyć. Dodatkowo jakieś płyty grillowe czy patelniowe i tak dalej. Ale na przykład w tym Brunnerze taka patelnia jest już standardowo w zestawie i możemy z tej kuchenki korzystać, żeby odgrzać jedzenie w garnku, albo również tutaj zrobić sobie takiego grilla albo patelnię. Pamiętajcie, że większość kuchenek gazowych można spokojnie zasilać z tej takiej dużej jedenastokilowej butli gazowej, a jak w kamperze czy w przyczepie macie wyjście zewnętrzne gazu na taką, na tak zwaną szybkozłączkę, to też większość tych kuchenek podłączycie. Ale jeżeli czegoś takiego nie macie i nie chcecie jeździć dużą butlą, to większość kuchenek można podpiąć na taki kartridż albo na taki. Ten Brunner jest o tyle ciekawy, że ma tutaj dwa miejsca na takie kartridże właśnie butelkowe, także nie ma żadnych przewodów, możemy go wziąć sobie w walizkę i zabrać na przykład na plażę. To są tylko trzy rozwiązania, jak chodzi o meble, które Wam pokazałem, ale jak wejdziecie sobie na sklep A C K Benimar, to tam tych rozwiązań jest naprawdę multum. Od małych, szybko rozkładalnych, jeszcze szybciej rozkładalnych i tak dalej, i tak dalej.
Przy wyborze zastanówcie się, czy miejsce będzie się zmieniać codziennie, czy raczej zostajecie na dłużej na kempingu, bo jeżeli zostajecie na dłużej, to proponuję Wam większe rozwiązania kuchni, ponieważ macie więcej miejsca do składowania. Jeżeli będziecie zmieniać miejsce na przykład co dwa dni, to taki mebelek Wam wystarczy. Kolejnym czynnikiem, który musicie przemyśleć sobie, to jest waga tych wszystkich urządzeń i tak dalej, bo jak wiecie, w każdym pojeździe kempingowym ta ładowność jest dosyć ograniczona. Na każdym opakowaniu, w sklepie, też przy opisach tych produktów zawsze jest ta waga podana. Także zróbcie sobie sumę i będzie Wam łatwiej podjąć decyzję, co możecie, na co możecie sobie pozwolić. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania, śmiało piszcie tutaj w komentarzach pod filmem. Postaram się na wszystkie odpowiedzieć. I jeżeli się Wam film podobał, to dajcie łapkę w górę, zasubskrybujcie mój kanał, udostępnijcie ten film daje, dalej i do zobaczenia gdzieś na kempingu. Dzięki, cześć!